Стран признают
Глубокую благодарность вам.
Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Doktryna Breżniewa.
Leonid Breżniew nie miał wielkiego doświadczenia w polityce zagranicznej, obejmując rządy w roku sześćdziesiątym czwartym.
Mówi profesor Paweł Wieczorkiewicz.
Pewno jako przewodniczący Rady Najwyższej, więc zajmując formalnie pierwsze, ale faktycznie ściśle tytularne stanowisko w państwie, przyjmował delegacje zagraniczne, jeździł z wizytami, ale trudno powiedzieć, że by się na sprawach dyplomacji i polityki znał. Opoką i najbliższym współpracownikiem stał mu się fachowy dyplomata, a z genezy i zawodu współpracownik kiedyś tam N K W D, Andrzej Gromyko, nieusuwalny za jego kadencji minister spraw zagranicznych, którego odziedziczył zresztą po Chruszczowie. Gromyko, którego z czasem wprowadził do biura politycznego i z którego opinią liczył się w bardzo wysokim stopniu. Trzeba powiedzieć, że przy swoich różnych odrażających cechach osobowych, oschłości, ascetyczności, na marginesie powiedzmy, że i polonofobii, Gromyko był dobrym fachowcem. Świadczą o tym sukcesy dyplomacji sowieckiej za rządów Leonida Breżniewa. W momencie obejmowania stanowiska w sześćdziesiątym czwartym roku Związek Sowiecki był niewątpliwie drugim mocarstwem świata. Był niewątpliwie mocarstwem dysponującym poważnym potencjałem militarnym, mogącym w pełni zagrozić Ameryce. Ale był też państwem, którego polityka ograniczała się do w gruncie rzeczy bliskiego przedpola, z jednym właściwie wysuniętym przyczółkiem, mianowicie Kubą. Za czasów Breżniewa ten proces, proces globalizacji polityki sowieckiej znacznie został rozszerzony i przyspieszony. Sowieci przecież pod koniec lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych mieli interesy i w Adenie, i w Etiopii, i w Somalii, i w Afryce Południowej, i w Angolii, i w Mozambiku, i w Nikaragui. Nie mówiąc właściwie o całej Azji, w której znajdowali się w mniejszym czy większym stopniu, na czele czy łącznie z Afganistanem.
Zmiany w Afganistanie. W Kabulu dokonano zamachu stanu, a kierownictwo rewolucji przejął były wicepremier i wiceprzewodniczący Rady Rewolucyjnej Babrak Karmal. W czwartek wieczorem Radio Moskiewskie informowało.
Występując przez Radio Kabul w imieniu Komitetu Centralnego Ludowo-Demokratycznej Partii Afganistanu, Rady Rewolucyjnej oraz rządu, Babrak Karmal stwierdził, że kwietniowa rewolucja wstąpiła w nowy etap. Leonid Breżniew skierował depeszę gratulacyjną do nowego przywódcy. Nowe władze zwróciły się do Związku Radzieckiego o wszechstronną pomoc i rząd radziecki zgodnie z układem z grudnia ubiegłego roku przychylił się do tej prośby.
W ten sposób Związek Sowiecki z mocarstwa pierwszej klasy, ale o interesach w gruncie rzeczy jeszcze za czasów Chruszczowa dość regionalnych, przeistoczył się w pełni w mocarstwo globalne. I to w jakimś sensie była zasługa, może nie tyle samego Breżniewa, ale w ogóle okoliczności historycznych i kursu, generalnie ekspansywnego kursu, który nadano za jego rządów polityce sowieckiej. Jego wyrazem stała się doktryna Breżniewa, określona tak dlatego, że Breżniew wypowiedział ją po raz pierwszy, sformułował publicznie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, dwudziestego szóstego września, najpierw na łamach Prawdy w ogłoszonym artykule, a potem w wystąpieniu własnym. Oczywiście szło o inwazję Czechosłowacji i po jej zajęciu stwierdzono, że Związek Sowiecki, cytuję, ma prawo do interwencji zbrojnej w każdym z krajów bloku socjalistycznego, o ile zagrożone tam zostaną podstawy ustroju socjalistycznego. De facto szło coś zupełnie innego. To nie szło i rzecz nie w zagrożeniu podstaw ustroju, rzecz w utrwaleniu teherańsko-jałtańskiego podziału Europy. Sowieci deklarowali tym samym, tak jak kiedyś Amerykanie ustanowili doktrynę Monroe, to teraz doktryna Breżniewa była taką doktryną Monroe przerobioną na użytek Moskwy. Sowieci deklarowali jasno swoją strefę wpływów, nieprzekraczalną, w której nic nie mogło się dziać bez ich zgody. Parę słów zatem jeszcze o konsekwencjach tej doktryny. Myślę, że najbardziej dokuczliwą, namacalną poznaliśmy my sami, kiedy w osiemdziesiątym i osiemdziesiątym pierwszym roku w każdym domu polskim trwały nierozstrzygnięte aż do trzynastego grudnia dyskusje wejdą czy nie wejdą. W myśl doktryny Breżniewa wejść powinni. Powinni wejść do Polski zresztą już właściwie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Że tak się nie stało, zawdzięczać to należy po części powściągliwości Leonida Iljicza. Breżniew nieskłonny był do zdecydowanych działań. Mówiliśmy już o tym, że był człowiekiem raczej miękkim, pogodnym, który nie lubił wokół siebie kłopotów, nie lubił trudności. Pławił się natomiast w różnego rodzaju triumfach i sukcesach.
Dziś odbyło się nadzwyczajne uroczyste posiedzenie Sejmu z okazji trzydziestolecia Polski Ludowej. Przed posiedzeniem w obecności przedstawicieli najwyższych władz partyjnych i państwowych Edward Gierek udekorował Leonida Breżniewa Krzyżem Wielkim Orderu Virtuti Militari.
Никогда не думал
Nigdy nie myślałem i nie mogłem o tym myśleć,
и не мог об этом думать, что тридцать лет спустя Польская объединенная рабочая партия, правительство и весь польский народ
że, że w trzydzieści lat później Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, rząd i cały naród polski
не забудут
nie zapomną
тех ратных подвигов, которые совершала наша советская армия вместе с польским войском против фашизма.
tych czynów bojowych, które, których dokonywała nasza armia radziecka wspólnie z wojskiem polskim przeciwko faszyzmowi.
И тем взволнованнее,
I tym bardziej wzruszony jestem, tym trudniej mi wyrazić te najgłębsze uczucia uznania, wdzięczności
тем, я бы сказал, труднее мне выразить самые глубокие чувства признательности и благодарности за память и честь, которой вы меня удостоили.
za pamięć i zaszczyt, jakiego tu dostąpiłem.
Позвольте мне, благодарю вас.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Ekspansywna polityka sowiecka po części za jego sprawą nabierała takich dość wygładzonych pozornie cech. Owym ukrytym w rękawie nożem były operacje specjalne K G B, G R U, czyli wywiadu wojskowego i innych specsłużb. Były działania samej armii sowieckiej, bo nie tylko przecież w Afganistanie. Natomiast wszystko to ukrywano pod pewną kosmetyką ideologiczno-prasową, która zapewniała tym działaniom stosowne alibi. Doktryna Breżniewa przetrwała nawet swojego głosiciela. Odrzucił ją ostatecznie podczas pierestrojki i to nie bez poważnych wahań Michaił Gorbaczow. Czy odegrała rolę? Oczywiście, że tak. Zahamowała zmiany demokratyczne w krajach, tak zwanych krajach demokracji ludowej na przeciąg mniej więcej dwudziestu lat. Utrudniła zmiany przede wszystkim w Polsce. Zahamowała proces rozpoczęty w roku osiemdziesiątym. Za czasów Breżniewa rok osiemdziesiąty pierwszy, wszystko jedno wykonane czyimi rękami, był logiczną konsekwencją poprzednich wydarzeń w Polsce. Inaczej się po prostu nie mogło dziać. Co charakterystyczne, doktryna breżniewowska nie miała pełnego zastosowania i nie mogła mieć do takich egzotycznych krajów tak zwanej demokracji ludowej jak Kuba czy półorientalne Chiny.
Z Chinami zresztą za czasów Breżniewa stosunki układały się źle, z Fidelem Castro bardzo dobrze, ale w sprawy tych państw Związek Sowiecki się nie mieszał. Zgodnie ze wskazaniem, że tak daleko sięga władza sowiecka, dokąd dochodzą gąsienice sowieckich czołgów. W związku z tym w efekcie tego Kuba mogła uprawiać swoją własną politykę, a Castro mógł budować komunizm na swój własny, wcale zresztą nie lepszy niż sowiecki sposób.